Sondę taką o wiośnie robimy. Czy zauważyła Pani już jakieś oznaki wiosny? Może jakieś ptaszki powracające?
To znaczy tak, już w każdym bądź razie prześniegi już kwitną. Nie wiem, sasanki chyba jeszcze nie kwitną.
Pęki puszczają i w ogóle to wszystko tak się wszystko ładnie już rozwija. No.
Przyleciały kosy. No słyszałem, że bociany przyleciały.
Co widziałaś?
Jak u mnie na ogródku się też rozkwitają kwiaty. Tak?
Jakie ptaszki widziałaś?
Skowronka.
Widziałaś skowronka? Choć w istocie można zaobserwować pierwsze oznaki wiosny, to na skowronka zdecydowanie za wcześnie. My spotkaliśmy między innymi dzięcioły pilnie zajęte już pracą. Na niebie pojawiły się też kilkakrotnie powracające kluczem z południa dzikie gęsi. Pod Kaliszem spotkano pierwszego bociana. Na wodzie wygrzewają się nasi całoroczni towarzysze. Wśród łabędzi i kaczek krzyżówek od niedawna można zaobserwować małe, typowe dla środowiska jezior kaczuszki łyski. Na kasztanach zawiązują się nieśmiało pąki, kwitną też wierzby. Inne drzewa jeszcze śpią. Na wyraźniejsze objawy wiosny trzeba jeszcze poczekać. Najbliższe prognozy wskazują jednak, że stanie się to szybciej, niż można by się spodziewać.